Jak to jest, że my się doposuwamy już do tak perfidnych i paskudnych rzeczy, jakie robimy? Sami wiecie, że zginęła dziewczyna teraz w Katowicach, która została rozjechana przez autobus. Nie jestem jakimś tam specjalistą ani specem od takich rzeczy. To wszystko wyjaśni prokuratura, śledztwo, bo jest to niestety bardzo poważna sprawa. Grozi chłopakowi tutaj dożywocie lub 25 lat za zabójstwo, ale wychodzą coraz nowsze fakty, że był po jakichś silnych lekach depresyjnych i tak dalej, i tak dalej. Ale posłuchajcie mi, jak możecie, ja nie mówię do was, bo ja nie mówię, że ktoś tu jest z tych osób, ale jak można wchodzić zmarłej dziewczynie, która zginęła, słuchajcie, pod kołami autobusu i takie bzdury wypisywać u niej na jej profilu. To jest nie do przyjęcia, słuchajcie, to jest nie do przyjęcia. Jak my możemy być takim paskudnym narodem? Dziewczyny nie ma, dziewczyna nie żyje, osierociła dwójkę dzieci, a wy wchodzicie, ja mówię do tych, którzy to robią, wchodzicie i sobie po prostu jaja robicie. Jak możecie robić z dziewczyny patomatkę? To, że miała 19 lat i dwójkę dzieci, to jest patomatką? Czy was po***ło za przeproszeniem? Ja przepraszam, ja mówię, ja po prostu dzisiaj już mam dość, bo wybuchłem, ja się staram nie kląć i ja nie, obiecuję, że dzisiaj to jest, mam nadzieję, jeden z nielicznych razy, ale jak można coś takiego robić, słuchajcie? Czy wyście byli na jej profilu, czy widzieliście, co ci ludzie odpieprzają, co ci ludzie wypisują, zamiast współczuć i pomóc tym dzieciom, bo jest zbiórka na te dzieciaki i mam nadzieję, że ktoś tam pomoże, bo to jest naprawdę tragiczna sytuacja. Malutkie dzieci, które nigdy nie zobaczą swojej matki, słuchajcie, nigdy swojej matki nie zobaczą, ale zobaczą te wpisy, te paskudne wpisy, które ludzie zostawili na jej, słuchajcie, profilu. To jest nie do przyjęcia. To jest po prostu upadek społeczeństwa. To jest upadek społeczeństwa i jakiejkolwiek moralności. Brak jakiejkolwiek moralności. Jak można pisać takie rzeczy? Jak można pisać teksty typu: o, straciła głowę. No kurwa, świetnie, no, straciła głowę, no. Fantastycznie. Po prostu bezczelność, bezczelność i jeszcze raz bezczelność. Ja mam nadzieję, że administracja Facebooka zablokuje ten profil i nie pozwolą na tego typu bezczeszczenie czyjejś pamięci. No słuchajcie, to jest przerażające, to jest patologia, po prostu to jest patologia, patologia, jeszcze raz patologia, no. No naprawdę, słuchajcie, wejdźcie sobie, ja nie mogę podawać jej danych, no bo nie mogę, ale w sieci jest jej imię, nazwisko, są linki do jej profilu, wejdźcie i zobaczcie, co ci paskudnie ludzie tam wypisują. To jest po prostu nie do przyjęcia, to jest po prostu nie do przyjęcia. Nie do przyjęcia, kochani. I jak my, Polacy, mamy iść w jedności, jak my potrafimy takie świństwo zrobić i to jeszcze w takim momencie, rozumiecie? Ktoś umiera, ktoś ginie w tragicznych okolicznościach, a Polak jest takim chamem skończonym i takim gburem, że idzie na profil dziewczyny, która nie żyje i wylewa hejt na nią. Po prostu to jest... Ja tego nie rozumiem. Ale jak można nie szanować, jak można nie szanować Dziewczynę, która miała dwójkę dzieci i w wieku 19 lat i robi z niej patomatkę, bo co robiła o 5 rano dziewczyna, która ma dwójkę dzieci, a wy się nie bawicie po dyskotekach, nie chodzicie na imprezy, nigdy wam się nie zdarzyło, że zostawiliście swoje dzieci pod opieką teściowej i poszliście na imprezę? Mało razy? No w same świętoszki, kurwa, słuchajcie, same świętoszki po prostu. Ach, bo po prostu normalnie szlak nie trafia.